Well, thanks a lot for having me at this interesting conference on sustainability. I think it emphasizes the complexity of the issue, how challenging it is to change and to transform from our current mode of activities into more sustainable ones. A clear message to be heard, however, is that we have only 10 to 20 years to be successful, meaning that we will need to complete our tasks in a relatively short time period. Everybody needs to join, and we all need to join forces in terms of achieving our goals.
Jako prezes Polsko-Kanadyjskiej Izby Gospodarczej bardzo się cieszę, że nasza izba może być częścią tej konferencji o zrównoważonym rozwoju. Nasze kraje, Polska i Kanada, mają bardzo ważne relacje od wielu lat, które się strategicznie rozwijają w tych czasach, które są nie tylko politycznie i gospodarczo ważne, ale też jeżeli chodzi o ekologię i sposób, w którym zarządzamy naszego świata.
Ale nasza praca od ostatnich 5, 7 tak naprawdę lat nad podnoszeniem świadomości społeczeństwa w zakresie zanieczyszczenia, czy też terenów, gdzie mieszkają, które mogą na nich oddziaływać, jest coraz większa. I dzięki temu kapituła tego konkursu była w stanie tą nagrodę nam dać, więc jesteśmy bardzo mocno usatysfakcjonowani.
Dzisiaj jesteśmy w momencie, kiedy wprowadzamy w cykl przemysłowy wszystkie nasze wyniki badań laboratoryjnych. Jeszcze raz bardzo dziękujemy Kapitule i Executive Club za honorowanie, wyróżnienie i przekazanie nam tak fantastycznej nagrody.
Bardzo się cieszę, że możemy być tutaj dzisiaj na tej konferencji, na tej gali, gdzie mamy możliwość nawiązania bardzo dobrych relacji z całym ekosystemem firm, które również mają taki zaszczytny cel i dążenie do jeszcze lepszego wpływu na środowisko, na jakkolwiek to nie zabrzmi, na lepszą planetę, na której żyjemy.